Witam was w kolejnym odcinku na tym niesamowitym kanale. I co mamy więcej powiedzieć? Nienawidzę swojego życia. Ale dobra, okej, wracając, trzymać kciuki z ludzi za oknem nie będzie słychać. Dobra, dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w Toilet Tower Defense. Jak widzicie, jest update. A około 3 dni. A to, że ja chcę zrobić opening Summer Crate'ów. Żeby dostać Aquatikę Titana. Nie pytajcie po co. Bo on jest bardzo słaby. <clears throat> Ale dobra. Wybaczcie, <laughs> wybaczcie, że tak rzadko wrzucam filmy, naprawdę. A dobra. Czekamy nową mapę The Void. Czyli Abysmal Mode. Czyli aka trudny tryb, który można przejść M-Clock Spiderem. I to jest ten trudny tryb. Actually hard, lol. Talentyk wiedział. Oj, talentyk wiedział. Ale dobra. Żałuję w sumie trzech rzeczy. Pierwsza rzecz. Nie nagrałem, jak to zrobić. Ale w sumie nie żałuję, bo to już w sumie każdy wie, jak zrobić. W sumie to też. Ale dobra. Teraz dwie największe rzeczy, których żałuję. Pierwsza rzecz, zrobiłem cross trade'a. I tego w sumie nie żałuję. To jest. Bo mogłem w Gracu. Dzięki, że nie mogę patrzeć. Tak, widzowie, zrobiłem tego trade'a. Już nie prawie za crossa, tylko muszę oddać mojego ukochanego Sinistery Titan TV. Przynajmniej mam old. Nie, chwila. Ja, chwila. Ja też nie mam old Godly. Dobra, nieważne. Ale to widzowie mam Demented Titan Cameramana. I którym dzisiaj sobie zagramy. I pora teraz na pompę, którą żałuję, że nie nagrałem. To nie był opening, ale mam Titana Farmena.
Drodzy widzowie, wybaczcie mi, że tego nie nagrałem. Zrobiłem tego bardzo niebezpiecznego trade'a, jeśli chodzi o to, bo to był no cross trade. Cross trade. A ja dosłownie wam odradzam robić takich rzeczy. Ja tam jestem szalony, więc po prostu chciałem zaryzykować. I tak jak powiedziałem, że szalony, nie mam tego pojęcia. Ale dobra. Czwarta minuta filmu, a ja dopiero zaczynam grę. Okej. Mi to nie przeszkadza. Jeśli mam powiedzieć coś o tym update'cie, w którym wyszedł ten typek, który dosłownie pokazuje, że te jednostki za Robuxy będą lepsze. Boli mnie to akurat. Ale dobra, nieważne. Nie chwila. Dobra. Chcę powiedzieć miliard rzeczy i kończy się na tym, że w sumie nic nie powiedziałem. Wspaniale. Ale dobra, okej. <clears throat> Okay. Zaczynając od pierwszej rzeczy. Zapytajcie, czyli nowa mapa. Mogę ją w sumie ocenić na jedną z najlepiej wykonanych map ewentualnie w całej grze. Mamy tam niby no, tam no jest no tą wakacyjną mapę i Halloween, i Halloweenową. I świąteczną. Ale świąteczna strasznie mnie no oczy mi strasznie paliła. Ładna była, to fakt. Ale mnie to trochę paliło, kiedy chciałem sobie no prezenty pofarmić. Ale dobra. Kolejna rzecz w tym update'cie. Jednostka. Tylko jedna jednostka i to za Robuxy. O Boże.
To jest dosłownie jedna z najgorszych rzeczy, jaka mogła być teraz w tej grze. Jeśli ten food crate tej gry nie naprawi, albo ewentualnie eventy typu Clockmanów, Clockmani z no Drillmanami, to tego mocno nie naprawić. Ja naprawdę chcę, żeby taka żyła. Ale nie. Jeśli tak umrze, to nie będzie mnie, że mnie to nie ciągnęło. Nie. Nie, nie, no nie wiem, co mam teraz gadać. Może, nie, nie. O. Pierwszy boss fight. Vacuum Toilet. I jeszcze na tej mapie jest rzecz, która mi się no bardzo podoba. Tylko nie wiem, czy każdemu się to podoba, czy nie. Ale tutaj co 10 wave'ów jest boss, więc warto. W sumie oni w sumie mogą to też zrobić na Nightmare. W sumie, że co 10 wave'ów jest jakby taki mini boss. Taki. Znaczy, wy raczej tych lagów no nie widzicie. I trzymać kciuki, kciuki, kik, kik. Ja to nie umiem. I trzymać kciuki, że wy ich nie widzicie. A jeśli widzicie, no to przepraszam. Dobra. I postawiłem tego Demented Titan Cameramana. Pierwsza rzecz. Chłop epicko wygląda. Druga rzecz. Chłop jest bezużyteczny na początkowych levelach. I czwarta. Dlaczego on już teraz potrafi ten piercing? Jest li dla osób, które go mają, czyli albo wytradowali, albo kupili za Robuxy. Błagamy, nie kupujcie za Robuxy. Ja go wytradowałem i tego w sumie żałuję.
Wolałbym mieć tam takiego Goldena w sumie, który pije raz, a porządnie. Niż go, co pije w sumie chyba więcej od Goldena nawet, ale nie wiem. Chwila. On pije 120 tysięcy obrażeń na jednego hita w sekundę. A Golden pije chyba tyle samo. I w sumie rzeczy, którą w sumie no zauważyłem i chyba nikt tego nie zauważył, testując go. Chłop ma lekkiego slowa. I wiem, że możecie napisać, że o, Golden to spowalnia. Jaki Golden? Future. Proszę. Ale to okej. Wracając. Musiałem tak zrobić. Wybaczcie, widzowie. Okej. Co ja tam miałem gadać? Tak. Teraz. Nawet sobie nie wiem, co miałem gadać. Dobra. W sumie ten film jest taki no rozgrzewkowy, bo dzisiaj mam zamiar w miarę nagrać jeszcze 4 filmy. Będę je wrzucał po kolei po prostu co 4 dni. 4 filmy nagramy dzisiaj. Ten film, który teraz widzicie sobie od razu, jak nagram te 4 filmy. A potem zacznę farmić coiny na opening. Ja mam zamiar mieć serio dużo tych coinów na ten klubie opening. Ma piercing. Jest wreszcie bardziej użyteczny. Jakie toxic skóry tutaj padają? W sumie jak tak na to patrzę, on jest mocny. Ale trzeba go najpierw ulepszyć na ten trzeci poziom. Na ten trzeci, czy to był czwarty? Czwarty poziom.
Zatrzymanie czasu. I nie wiem, co się stało, ale tutaj zatrzymanie czasu ma inny kolor. Który mi się nawet który mi się podoba. Trzymać kciuki, że nie będzie słuchacie tych rzeczy za oknem. Dlaczego? Nie chce mi się tego nagrywać drugi raz. Tak mi się bardzo nie chce. Jeśli chodzi o nagranie tego filmu, troszeczkę się to nie zmuszam, bo nie podoba mi się granie tym kolegą, tym całym dementetem. On nie jest słaby, on jest właśnie, właśnie bardzo mocny, chłop to potrafi zrobić autoskipa. Więc jeśli Soldier Astro Toilety się nie odpalą na końcowych wave'ach. Nawet nie wiemy, jak oni się odpalają, chyba tak samo jak glitchy, czyli przez ogłuszanie. Tak gramy w tą grę, a nie rozumiemy, jakie działają nowe mkible. Prawo ja. W sumie. Przeszkadza mi w Abysmalu to na tym momencie się, no tylko to. No, chce go można grać tylko na tej mapie w sumie. Mogliby w sumie to dać Abysmala tak jest w następnym update'cie. Czyli w tym W albo w jeszcze następnym. Pozwolić grać Abysmala na innych mapkach również. I to by no troszeczkę poprawiło w sumie sytuację. Nie, nie za bardzo, ale by no poprawiło. Nie, nie, nieważne. Zając mówi tam, za nimi <clears throat> Jetpack Mutanty, a za nimi jest Quadra Rocket Mutant. I jest Small Scientist Toilety, który miał być w sumie no najrzadszym kiblem w tej grze. A skończyło się na tym, że najrzadszy jest Walter White. Czyli Teacher Toilet.
Czyli w skrócie Evil Wave, który mi wypada średnio 8 razy w miesiącu. Tak liczyłem. To w ogóle jest to śmieszne. Bo w samonach ja nie mamy w ogóle szczęścia. A jakoś się dostaje co kilkadziesiąt grach no Evil Wave. Dobra, po toilety i tą, które mają 64 tysiące HP. I jeszcze mogę dać, uwaga, jeden plusik temu dementety. Bardzo, bardzo przyjemnie się patrzy, jak losowo cała linia M frekwencznika. O, uwaga, nowy toilety. Interpretor Astro Toilet. Jak go po prostu nazywamy X-Wing Astro Toilet. Nie wiem czemu. Ale nie, serio, dlaczego te Astro Toilety mają jakieś dziwne nazwy? Nie, serio, Secutor Astro Toilet jest jeszcze spoko nazwą. Ale dlaczego ten no... Nawet i nie mogę teraz powiedzieć, że mi jego nazwę, bo zapomniałem. Oram ich tam sobie spokojnie i nadchodzi Destruktor Astro Toilet, który jest po prostu wielkim klocem. Jeszcze większym od Giant Dual Plate'a. O Boże, nie mogę się doczekać grania Titanem Funmanem w czasie nagrywania filmów. Dobra, użyłem moich obliczeń za jeden taki potrafi zadać mu około 6% jego całego życia. Dobra, czyli tutaj teraz kolejnego Dementeta. Nie serio, nie serio, Dementet wygląda tak epicko. Jedna z lepiej wyglądających jednostek w tej Androidce. Ja bym się nie obraził, jeśli Upgraded Titan Clockman by tak wyglądał. Ale nie wygląda. Jest też po prostu ogromnym klocem.
Więc wspaniale. Jeśli on spowalnia, czy on nie spowalnia wreszcie. Bo ja też mogłem sobie ubzdurać to, że on slowuje. Jeśli czyjąś odpowiedzią na moje pytanie jest, że on slowuje, komentarz pod tytułem ale on nie. Dlaczego ja się wysłowić nie mogę przed nagrywaniem tego filmu, nie wiem. Ale dobra. Wracając, jeśli pod tym filmem mamy, będzie komentarz, ale nie jest napisane, że on slowuje. Screen przy nim też nie jest napisane, że on slowuje, a on slowuje, ok? Dlatego przy niektórych jednostkach, tak no, po prostu przy niektórych jednostkach trzeba się domyśleć, czy ktoś slowuje, czy nie. I to jest w sumie główny powód, dlaczego w sumie nienawidzę niektórych jednostek w tej grze. Trzeba się niektórych rzeczy po prostu tu domyślać. Tylko ja nienawidzę. 49 wave i wave 50. Jak widzicie, pokonujemy te fale bez większych problemów. I ten kolejny pusty mi się nie podoba. Dobra. Jak coś to wszystko oglądam i myślę sobie, to co ja musiałem zrobić w życiu, że ja widzę gigantycznego, który ma wielką kuszę toporu coś tam, który strzela do kibli, które są z kosmosu. Nie wiem, co ja zrobiłem w swoim życiu źle, widzowie, naprawdę. I Sekutor Astro Toilet nadchodzi, czyli moim zdaniem najlepszy kibel ever. Chłopiec ciężki, ale nie za ciężki, jak niektóre nowe kible. I mówię tu o evencie wakacyjnym.
I z tym i wszystkim powoli Dual Cargo Toilet, jak ja ich nienawidzę. Głównie przez to, że robią dwa glitche po śmierci. O nie, Giant Turkeje, najgorzej dla mnie. Jeśli będę tą pentą, to gram Titanem Funmanem. Czyli to grania Titanem Funmanem będę potrzebował Astro w takim razie. Nie, nie tego Astro, tylko Astro Upgraded Titan Cameramana. Który też jest w sumie jednostką za Robuxy. Ale ją zdobędzie w kilka minut nutkania. Albo tydzień. Musi akurat teraz? Dobra, nie zakończę teraz filmu, bo jest szansa, że tego nie będzie słychać. Jak bardzo chcę, żeby tego nie było słychać, proszę. Okej. Jeśli nie będzie trąbek, wszystko będzie okej. Ten smoothie Tom. A i ciekawostka, tutaj na Wave 59 również nie jest boss. I wychodzi Giant Astro Spider Toilet. I ta pora na moje płakania, żeby Soldier Astro Toilety się nie odpaliły. A każdy wie, odpalą się. Nie, to. I chwilę moment, nie odpalił się. Dobra, okej, zrobiłem to. Large Astro Toilet. Nieważne, i chyba się jednak odpalą. Stop time. Nie. Wyszło, okej, wyszło na boss. Czyli ona też oberwała ta Astro ta coś Toilet.
O Boże. Teraz idzie Astro Spider Toilet i tutaj jest Sekuto Astro Toilet. I tutaj jeszcze TTJ lecą. Tak, lecą czy chodzą? W sumie nie wiem. I te swoją drogą TJ Swoją drogą TJ Toilety potrafi latać, a M P S A M czy kwaka. Jakie? Jakie? Nie pytajcie. Okej. Dobra, więc przechodzę tą mapkę. Ponad 20 raz. Astro Touches. Okej, lata to leci tak ona Astro Touches. Czyli inaczej mami. Co to? Dobra, nieważne. Zignorujcie to, błagam. To dopiero teraz zobaczyłem, że to jest z Gravity kanał od no Timota i Half-Life'a. Przynajmniej najmniej dwójki. Okej, myślałem, że toilety na men. Na początku śpiewała, jednak nie. To w sumie nawet i lepiej. Koniec. Dobra, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. A i subskrybujcie mój kanał, żeby dołączyć do legendarnego gangu. Elo.